Hej, witam wszystkich. Z tej strony Papknight. Witam w kolejnym odcinku. No, dobry początek, Harry. Zagrajmy w Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Aha. Nie, jednak działa skok czasami. Albo i nie działa. Można wejść tędy? Jak w ostatnim odcinku pamiętacie, nie wszystko nam wyszło. W sumie to mało co wyszło. Ale mniejsza z tym. Zaczynamy nowy odcinek. Nowe wrażenia będą płynąć z tej odsłony. Jednak niczego się nie nauczył. Muszę klikać po 5 razy, żeby może kiedyś zaskoczył. Na przykład teraz za drugim zaskoczyło. O Jezus. No tak. Więc tutaj musimy skoczyć. No, Harry. I tutaj. Bez komentarza. Nie no, będzie komentarz, no. Co to było w ogóle? Harry, opanuj się, naucz skakać. Dobrze, teraz mam nadzieję, że będziemy mogli skoczyć tu. No. Harry, opanuj się, bo ja nie wiem. Nie wiesz, co czynisz. I tak. Może pokażę wam od razu kartę. Karta jest tu. Kiedyś to zauważyłem, tak sobie skaczę, potem patrzę, o, kuferek. Jak do niego dojść? No nie wiem. A, trudno, zeskoczę. No jak widzicie, o, to jest ta Helga Hufflepuff. Dobrze mówię? Czy Rowena Ravenclaw? Helga Hufflepuff, dobrze mówię. Więc brakuje nam jeszcze 3 kart. Niedużo.
Jedna karta ta jest ta. Taka super ekstra, że normalnie musimy zebrać 24 karty, pokonać sami wiecie kogo i zdobyć 250 fasolek. To co to może być za karta? Jak myślicie? Skoro Dumbledore już był pierwszą kartą naszą. Dziwne. Jak ja tam mam skoczyć? O. Nie mówcie. Najpierw. No nie udało się. No. Harry. Mamy fasolki. Aha, teraz to będzie. To tutaj zakończymy pierwszy etap. To będzie, to się nazywa dojście do wieży, czy coś w tym guście. Ja to przynajmniej tak nazywam. I teraz bądźmy cicho, bo Filch nas usłyszy. Kij z tym uciekamy. Dlaczego tu nie ma drzwi? No. Się udało.
Do you think I'm blind? I'm not letting anyone into that tower tonight.
Ha, a mnie nie wpuścisz. O, ha, ha. Więc idziemy tam. Taki fajny dzbany. Ło. A!
Peeves, you'll be banished for this.
Tak, wyrzucisz Irytka.
That could come in handy if I have to distract Filch along the way.
No pewnie. I to bardzo pomoże, bo to się robi, proszę panowie i panie, tak. Dokładnie. Używamy Flipendo. Tylko użyj Harry. Harry jest niezdolny do walki. Ha, ha, ha. I szybko się przemykamy obok. I tyle. Pierwszy etap skończony. Dojście do wieży.
Ron's brother Charlie had arranged to collect the dragon from the tower and return him to Romania.
Charlie. Do Rumunii. No popatrz.
I drugi etap. Który no będzie trudniejszy. No wszystkie wazony już są całe, no. Ponieważ przekonacie się zaraz dlaczego. I mnie to martwi. Tak, dokładnie, pani Norris.
Mrs. Norris, I could have sworn I heard footsteps in there.
Nienawidzę tego kota.
Yeah, blah. Let's check the library, my sweet.
Ech. Wow, powietrze jest magiczne. Wow, i nagle kłódka. Tutaj nic. Ech. To będzie jeden z trudniejszych momentów w grze. O!
Aha!
I tak.
For sure this time.
Pani Norris będzie chodziła na górze, Filch na dole.
You keep watch from above.
Duże utrudnienia. No trzeba też wiedzieć, gdzie pani Norris skacze.
You'll not get past me now, you rotten little gutter snipe.
Po których półkach. Bo oczywiście to są skrypty, no. Czyli no po tych samych. No nie ma, że o, nagle tu skoczy i nas zmyli. Pani Norris. No chyba, że nas przyuważy. Więc pierwszy etap. Jezus Maria. Nie idzie za mną? No widzicie, pierwszy etap się udał. Później będą trudniejsze momenty. I to dużo trudniejsze. Filch jest za nami. No i mamy zapis.
Intruder!
No dobra. Filch, nie wiem, jakieś tunele ma tutaj. Na tym trzecim piętrze zakazanym. Tak, tutaj jeszcze nic, nic nam nie grozi. Ale tu. Ha, ha, ha.
Come out, come out, whoever you are.
Właśnie taki dźwięk, jak słyszeliście, pani Norris, jest najgorszy. Bo to znaczy, że nas widzi. Albo nas pochwyciła już.
Oj, nie udało się wejść. Czasami się tak zablokuje, że nawet może nie wejść. To jest wtedy duża pomoc. To trochę błąd gry, no ale... I tutaj. Widzimy kogo? Sir Nikolasa. Prawie bezgłowego Nika.
Hello again, Harry.
Czy jak wy tam mówicie na niego?
How's the bean collecting? Fred and George are up to their usual tricks, I presume? I heard about your Quidditch victory. Yes, well done, Harry. On to the cup, eh, what?
Pewnie. Właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. W menu głównym, nie wiem, czy jak przejdziemy grę, czy teraz już można. Jest możliwość zagrania turnieju w Quidditcha. Po prostu, no gramy Harrym. I tak gramy na początku z Hufflepuffem, z Ravenclaw, ze Slytherinem. Chyba po dwa mecze z każdym. I dwie najlepsze drużyny spotykają się w finale. Zazwyczaj jest to Slytherin, choć jak na przykład będziemy wygrywać ze Slytherinem, przegrywać z innymi, no to inną drużynę spotkamy w finale. Gdzie pani Norris się zablokowała? Harry. Więc trochę ułatwi nam to pracę. Nie wiem, Filch, no to wygląda, jakby Filch wiedział, gdzie po prostu my jesteśmy. Bo się przemieszcza do tych samych miejsc. No. Widzicie.
I'll catch you, and when I do, you'll regret it.
Pani Norris tam. Pani Norris tam gdzieś jest, mam nadzieję, że nas nie wyczai. I tak, tutaj
Huh? What's that?
Sir Nicholas nam pomaga.
Intruder!
Kamera, obróć się. Holender. No widzicie. To może zatrzymam i spotkam się z wami w tym miejscu, na którym skończyliśmy teraz. Żeby was nie zanudzać. Dobrze? No to do zobaczenia. Cześć. Witam wszystkich. Próba numer już 7 czy 8. Naprawdę. Szybko, szybko, szybko. Harry, Harry nie ma czasu na nic.
Intruder!
Harry, Harry.
Intruder! In the forbidden corridor!
Jest, jest, jest. Dobrze jest. Naprawdę ten kot to jest koszmar. Nienawidzę go. No.
Holender. No. Strasznie duży zasięg widzenia ma ten kot. Naprawdę uciec przed nim to jest... Przynajmniej dla mnie, no. Wiem, że to już refleks nie ten co kiedyś. Gdzie on idzie? O, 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 o. Moja szansa. Harry? Jest. No, no to nam się udało. Się męczyłem tutaj. No dobra, to skończmy może na tym odcinek. Ten i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Cześć.